Hej, jestem Marcelina, a ze mną jest Emilka i Laura.
Hejka! Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś o podatkach, obejrzyjcie ten filmik, który powstał w ramach konkursu Finansoaktywni pod tytułem Na tropie podatków w mojej okolicy.
Co to są podatki?
Podatek jest to przymusowe świadczenie na rzecz państwa. Jeśli spojrzymy w historię, to podatek jest tak stary jak świat. Starożytni Rzymianie płacili podatki, Egipcjanie płacili podatki, w Europie też w średniowieczu pobierano podatki.
Po co się płaci je?
Podatki płacimy po to, aby państwo miało dochody. Dochody po to, aby mogło y, utrzymywać szkoły, szpitale, świadczyć pomoc dla osób potrzebujących, bezrobotnych, niepracujących, kalekich.
Jakie są rodzaje podatków?
Jest wiele rodzajów podatków. Praktycznie wszyscy płacimy podatki. Nawet osoby, które nie pracują, również płacą podatek. Tak zwany podatek od towarów i usług, którym jest podatek V A T. Jest to podstawowy taki podatek. W wielu cywilizowanych krajach on obowiązuje. Płacimy również podatek od wzbogacenia, płacimy również podatek dochodowy. Osoby fizyczne nieprowadzące działalności płacą tak zwany podatek P I T i raz w roku zobowiązani są się z tego podatku rozliczyć, składając deklarację w Urzędzie Skarbowym. Osoby prowadzące działalność gospodarczą płacą podatek C I T. Ja jestem przedstawicielem Urzędu Gminy i powiem tyle, że nasza instytucja, jednostka samorządu terytorialnego, pobiera podatek od mieszkańców, który się nazywa podatkiem od nieruchomości. Jest to podatek naliczany od wielkości budynku i od wielkości nieruchomości, działki, lasu, której jest dany podatnik właścicielem. Często się zdarza, w większości przypadków zapomina się po prostu ten podatek w danym terminie zapłacić. Ale też są przypadki, że na przykład dana osoba nie ma po prostu pieniążków na ten czas, więc tego podatku w terminie nie uiści. W takich przypadkach, w zależności od tego, komu zalegamy z tym podatkiem, różne są tryby postępowania w stosunku do dłużnika. Są skrajne przypadki, kiedy zaległość podatkowa jest tak duża, że dana instytucja, której zalegamy z podatkiem, wzywa, informuje sąd, a sąd kieruje komornika do danego dłużnika.
Hey, check it. Hey, check it. Put the place up.